Macie takie coś z Cyberpunku? Dobra, zginęliśmy. O nie, dobra. O! O! Cześć, witam ponownie na kanale Historia Gier Komputerowych i dzisiaj będziemy w dalszym ciągu ogrywali tą konsolę, czyli Atari 2600. Tak na szybko jeszcze przypomnę, <clears throat> co to jest za urządzenie i czemu ja je ogrywam i czemu uważam, że ono ma duże znaczenie albo jest takie historycznie istotne, jeśli chodzi o rozwój gier komputerowych. Jest to pierwsze domowe urządzenie, które osiągnęło ogromny sukces, spopularyzowało na świecie, głównie w Stanach Zjednoczonych, granie w domu. I obietnicą tego urządzenia było to, że w domu będziemy mogli grać w gry arcade'owe, te, które stały się tak bardzo popularne kilka lat wcześniej w całych Stanach Zjednoczonych, spopularyzowane, w ogóle wprowadzone na rynek przez firmę Atari i gry arkadowe, bo Atari na początku zajmowało się właśnie produkowaniem tych automatów do gier, potem wprowadziło na rynek, na fali tego sukcesu, wprowadziło na rynek to urządzenie, obiecując ludziom, że będą w domu mogli grać w te same gry, w które mogli grać w salonach gier, w barach, na automatach. Czy ta obietnica tak do końca była realna i czy Atari spełniło tą obietnicę? No, nie do końca. Jednak duża różnica była między tym, jakie możliwości oferował hardware automatów, a jakie możliwości oferowało to urządzenie. To urządzenie było wprowadzone w 1977 roku i było w produkcji, no tak, przynajmniej 10 lat, chyba w 92 albo 3 roku zaprzestano produkcji i sprzedaży tego urządzenia. Sprzedało się w kosmicznej ilości 30 milionów egzemplarzy. To jest mniej więcej tyle lub więcej, co Commodore C64, czyli komputera, który spopularyzował granie na komputerach domowych, czyli wprowadził komputery do domów, tak masowo. Czyli to było urządzenie, które wprowadziło konsolę do domów i granie w domu na konsoli. Commodore C64 był urządzeniem, który spopularyzował, wprowadził komputery domowe do domów w taki masowy sposób. Wracając do tego urządzenia, obietnicą tego urządzenia było, że ono zaoferuje taką samą jakość jak gry z automatów. No i to tak, to po pierwsze nie do końca było możliwe, dlatego że po pierwsze 77 rok, a gry już wtedy to było urządzenie słabsze od większości tych ówczesnych urządzeń takich automatowych. No a rozwój automatów przebiegał dalej, czyli początek lat 80., 81, 2, 3. Te urządzenia, które oferowały gry na automaty, Bardzo szybko się rozwijały, miały tą moc obliczeniową, możliwości graficzne rosły ciągle, były dużo większe, a to zostało gdzieś tam w tym roku 77, to urządzenie zostało gdzieś tam w tym roku 77. No i ono po prostu z natury nie mogło oferować takich samych rozwiązań. Dodatkowo ono było dosyć mocno ograniczone. Ja mówiłem w ostatnim odcinku, że tutaj jest tylko 128 bajtów pamięci RAM i też nie całą tą pamięć można wykorzystać. To jest naprawdę mało. Także no, jest ograniczone. Ja w ogóle bałem się, że te gry to będzie w ogóle dużo większy dramat, także jestem trochę pozytywnie zaskoczony. Myślałem, że będzie dużo gorzej. Nie jest. Część z tych gier jednak oferuje w dalszym ciągu rozrywkę. I jestem w stanie sobie wyobrazić, że w 77, 8, 9, 80 roku, jak ktoś takie urządzenie miał w domu i grał sobie w niektóre z tych gier, to naprawdę było to coś niesamowitego. Wracając do tematu, w ostatnim odcinku mówiłem, że miałem trochę problemów, mam trochę problemów z kartami, że nie wszystkie karty działają, ich się nie każdy się da włożyć. Ja podejrzewałem, że problem jest w kartach, że te kartridże po prostu są już stare i blokuje się ten mechanizm, który tam jest w środku, nie wiem, czy to widać. No, może tu jest takie są drzwiczki. O. I żeby móc, żeby to działało, to jak się to wsuwa, to te drzwiczki się cofają. To może pokażemy. O. Te drzwiczki się cofają i wtedy się odsłania karta, odsłania się ta płytka drukowana z takim, nie wiem, złączem krawędziowym, które się wsuwa w slot kartridży i to, no i to w ten sposób potem się podłącza i w ten sposób się tą grę włącza i ona działa i się wczytuje. W zasadzie się nie wczytuje, ona jest po prostu tutaj na pamięci, ale tą pamięć jakby się łączy z urządzeniem i urządzenie ma bezpośredni dostęp do tej pamięci, która jest na tym karcie. No więc większość tych kartów mi nie działała z tym urządzeniem. Ja podejrzewałem, że to jest problem tych kartów, że one są stare i one po prostu nie działają, się blokuje, ten mechanizm się po prostu zablokował. Okazało się, że nie. Roman w komentarzu wskazał mi, żebym sprawdził, czy ja nie mam wyłamanych tych bolców na tej konsoli. A mnie się wydawało, że ta konsola jest w ogóle w idealnym stanie, jak nowa, bo jakaś folia tu nawet jest. O, proszę bardzo. To taka nówka sztuka jeszcze nie odfoliowana całkiem, więc mówię, no to raczej nie jest możliwe, nie? Jeszcze w ogóle kupiono od Niemca, no to gdzie bym mnie, nie wiem, zaszukał. Więc raczej nie jest możliwe, żeby to urządzenie było uszkodzone, a się okazało, że niestety... O, czy ja sobie nie zepsułem teraz, bo ja tak wyciągnąłem tego karta na włączonym urządzeniu. Sprawdźmy, czy to jeszcze działa.
Bo się zaraz okaże, że ten ogryw, który jeszcze się nie zaczął, to już się skończył. W ogóle bardzo ciekawa gra. Ten. E.T. Zobaczmy, czy to jeszcze działa. Wsadziliśmy. Działa, dobra, urządzenie jest takie trochę idiotoodporne. No. Uuu. Dobra, krótka przerwa techniczna. Więc tak, wracając po krótkiej przerwie technicznej. Tak jak powiedziałem, miałem w ostatnim odcinku to mówiłem, miałem jakieś problemy, te karty, nie każdy się udawało włożyć i odczytać i przyłączyć tego urządzenia. Okazało się, że tu, dzięki Roman, bo ty na to zwróciłeś uwagę w komentarzu, tu są wyłamane takie bolce dwa. Ich tutaj nie ma, czyli w praktycznie nowej konsoli jeszcze tutaj z jakąś folią, o tu, proszę bardzo, nówka sztuka zafoliowana. No ona jest uszkodzona, nie? Także będziemy sobie musieli jakoś radzić. Będziemy radzili sobie w ten sposób, że tym śrubokrętem będziemy te karticze, te drzwiczki tam w tych kartach otwierali. No i dobra, jedziemy, to już nie ma co jakby przedłużać. Tak jak powiedziałem, konsola Atari VCS wprowadzona na rynek w 1977 roku. Możliwość grania w domu w gry arkadowe, aczkolwiek nie do końca niestety takie same, czyli ta jakość jednak no jest znacząco niższa, a o ile niższa, to właśnie się za chwilę przekonamy. Kilka gier już ograliśmy. Z tych gier trzy okazały się całkiem fajne. To znaczy na przykład Space Invaders, a także Donkey Kong. W ogóle ta gra Nintendo. Chyba jedna z pierwszych gier Shigeru Miyamoto, czyli takiej legendy, jeśli chodzi o design gier komputerowych. Gościa, który potem, designera, który potem designował na przykład Zeldę albo Mario. Więc to też to jest coś, o czym kiedyś mówiłem, że ta jakaś różnica, nie, między tym, jak się designowało gry w Japonii, jak się robiło gry w Japonii. W Japonii od samego początku praktycznie była funkcja designera gier. W grach zachodnich, tego takiego kręgu kulturowego zachodniego, czyli Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, bardzo często brakowało tego designera. Tym designerem najczęściej był główny programista, albo na ogół jedyny programista, bo te gry to były tak bardzo często oprogramowane przez jedną osobę i w zasadzie wszystko było robione przez jedną osobę. Jakiś tam grafik i muzyk ewentualnie zrobili muzykę, grafikę, ale cała gra była i zdesignowana, i zaprogramowana przez programistę. I to często widać, że te gry są po prostu takie no trochę bez pomysłu, bez sensu i no tak zrobione designowane przez programistę. Niektórzy programiści mają taki zmysł designerski, czasem estetyczny także, no ale bardzo często nie mają. Nie? Jest nawet w branży taki dowcip branżowy Programmer's Art. Programmer's Art to jest taka grafika, która jest jakaś tam mega tragiczna i jest jakimś tam tymczasowym materiałem, który jest wsadzony, żeby był. Wracając do tematu.
Mamy tego Donkey Kong z Nintendo, który jest relatywnie fajny. Dużo gorszy oczywiście wizualnie od tego, co było na automatach, a także potem na różnych innych platformach, takich jak na przykład 8-bitowe C64 czy Atari, że o tam bardziej jakichś tam mocniejszych sprzętach nie wspomnę, na NES-ie i tak dalej. W każdym razie, ale jest i jest takie w miarę fajne, da się grać, jest ten Space Invaders, jest taka gra na przykład Astro Blast, która no bardzo szybka rozgrywka, taka bardzo, bardzo intensywna, ale fajna. Natomiast jest cała reszta gier, które ogrywaliśmy ostatnio, które no naprawdę jakiś dramat, nie? Ten Canyon Bomber to w ogóle nie wiadomo, o co chodzi. Prawdopodobnie do tego potrzeba innego kontrolera, czyli nie tego joysticka, a tego takiego wiosełka, nie? Z pokrętłem, z potencjometrem. I to sobie ogramy. Może kiedyś kupię coś takiego, jak będzie, i może jeszcze spróbuję ograć te gry, których się nie udało bez tego urządzenia. Bo na przykład jest taka gra z Activision gdzieś tutaj, a to za chwilę. Dobra. Firefighter też jakieś tam, no, dramatycznie złe doświadczenie. O, ten Kaboom, to chciałem sobie ograć. No bo to jednak Activision, to byli ludzie, którzy już wtedy mieli pojęcie o robieniu gier. To byli w ogóle, Activision się wywodzi od programistów z Atari, którzy odeszli z Atari i założyli sobie firmę Activision. Więc oni mieli doświadczenie, wiedzieli, co robią. I Activision w tamtych latach zrobiło kilka takich naprawdę kultowych gier, na przykład Pitfalla. Ale wracając do tematu, tego nie ograłem tak przyzwoicie, bo też potrzeba do tego wiosełka, padla. Jak takie wiosełko, jak gdzieś tam okazyjnie tanio znajdę, to jeszcze spróbujemy wrócić do tego 2600 i ograć te wszystkie gry, które tego kontrolera wymagały. Mamy nawet dwie kopie, proszę bardzo. Jest ten Ice Hockey, on mi się w ogóle nie uruchomił. Omega Race, no jakiś, ja nie wiem, o co w ogóle chodzi w tej grze. No tak, jakaś absurdalna jest. Crystal Castles, duża gra, która osiągnęła spory sukces. Kto to w ogóle, kto to zrobił? Nie jest napisane. W każdym razie, jest to gra, która była taka relatywnie dosyć duża w tamtych czasach, na automatach. Są zrobione wersje na każdą platformę. No ta wersja na Atari 2600, no sterowanie jest jakieś takie naprawdę, no nie, to się też tak, to, nie. Mousetrap, taki chamski klon Pac-Mana. Pac-Man, ogromny sukces. To była gra, musiałem sprawdzić, bo nie pamiętam jakiej firmy, japońska. Taito chyba? Sprawdzimy, dopiszę na dole. W każdym razie ogromny sukces. Nintendo potem szukało odpowiedzi na tą grę, na rynek gier na automaty i właśnie ten Donkey Kong to była taka odpowiedź na Pac-Mana ze strony Nintendo.
No i te gry to tak nie, to nie. Ale trzy z tych gier relatywnie dają jakiś fan z gry, nie? Więc kontynuujmy. Ja tutaj mam pudło tych kartridży, będziemy grali. Mamy to jeszcze o to, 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 ale to jest uważane za najgorszą grę w historii wszechczasów, w ogóle w historii game devu. I dlatego poświęcimy na tą grę osobny odcinek i zobaczymy, czy to faktycznie jest takie zło, czy to faktycznie jest taki dramat. Ja tak ostatnio trochę mówiłem o tej grze, że ja sobie wyobrażam, jak wyglądała produkcja tej gry, nie? Że najpierw negocjacje trwały pół roku, potem jakieś inne takie biznesowe tematy prawne i tak dalej, a na końcu programiści dostali 3 tygodnie. No to tak strzeliłem sobie z głowy, okazało się, że się niewiele pomyliłem, jak sobie doczytałem na temat tej gry, to programista tej gry miał 5 tygodni czasu. To jest absurdalnie, absurdalnie mało czasu na zrobienie gry. Naprawdę, to jest bardzo ciężko. Także podziw, że w ogóle coś z tego wyszło. A co? To sobie ogramy w osobnym odcinku poświęconym tylko na tą grę. Czyli to odkładamy. No i mamy pudło z grami. I bierzemy to pudło i jedziemy. Wyciągamy losowo i ogrywamy po kolei. Proszę bardzo. Tu jest taka gra, nagrywa mi się to, nagrywa mi się to. Gra Defender. Do tej kamery. Nie, tu to w ogóle nie widać. Defender. Duży hit z automatów. Gra Atari. Gra, która na Atari 8-bitowym jest bardzo fajna. Lepsza, moim zdaniem, niż na przykład na 8-bitowym Commodore C64. Zobaczmy, jak wygląda na Atari 2600, czy w jakikolwiek sposób jest porównywalna z tą wersją taką z automatu. Narzędzie, śrubokręcik. Pyk, działa wszystko bardzo ładnie. Teraz tutaj trzeba taki lekko z takiej sprawności. O, dobra, wsadziliśmy. Działa, proszę bardzo. Tak? Tak. Dźwięku chyba nie ma. Może nie ma, bo nie ma być. Zobaczmy. O, jest dźwięk, super. No to lecimy. Ok. Fajne jest to, że te gry z kartów, ponieważ one się nie wczytują, tylko są na tym karcie, to bardzo szybko się odpalają. No i co? Lecimy. O, działa, działa. Oj, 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 znikło w ogóle. W ogóle znika, coś się pojawia. Wiecie, znowu ten problem z tym miganiem i znikaniem, to wam powiem, skąd on się bierze. On się bierze stąd, że po prostu jest ograniczenie ilości sprite'ów na raz na, powiedzmy, linie, które się mogą pojawić, więc jak się pojawia więcej tych sprite'ów na linię taką horyzontalną, czy to jak to się poziomą, ładnie po polsku mówi, to zaczyna to po prostu migać, bo one tak na zmianę się zaczynają wyświetlać, nie? Te sprite'y raz jeden, raz drugi. Powiem wam, złe to jest. No jest UFO, ok. W ogóle Nie, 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 to jest tragiczne, naprawdę. Tutaj to, co było super na 8-bitowym Atari, czyli ta płynność tego wszystkiego, to w ogóle źle wygląda, to źle się gra. No i... Nie, dobra, nie, nie. Nie. Defender ląduje na tej kupce tych gier, które są sporym rozczarowaniem i naprawdę nie mają w ogóle startu ani do automatów, ani do wersji z Atari 800 albo 400, bo pamiętajmy, 2 lata później wyszedł komputer domowy Atari 400, Atari 800 i te komputery, Defender na tym komputerze super, naprawdę, wiadomo, może on trochę tam delikatnie odstaje od tej wersji arkadowej, bo to jest niższa rozdzielczość, ta rozdzielczość taka podwójne piksele, 160 na 192, na arkadach tam była pewnie, nie wiem, albo było 200, 320 na 200, albo było 256 na 192. W każdym razie ta taka normalna, wyższa rozdzielczość. Ale ta gra na 8-bitowym Atari jest super, na 8-bitowym Commodore jest dobra, a tu jest dramat, to jest tragedia. Nie. Lecimy. To jest... A może jakieś podsumowanie potem zrobimy, nie będziemy teraz na ten temat gadać. Co my tu mamy? Phoenix, taka gra. Phoenix. Ja tą grę trochę pamiętam. Kojarzę ją z automatów. Ona jest taka w WD-40 jeszcze mocno uplamiona, dlatego że myśmy tam stosowali, że mi się wydawało, że to te karty są problemem, a się okazało, że urządzenie. No i tam niepotrzebne było smarowanie tego różnymi tam specyfikami, nie wiem, sprayem do czyszczenia grilla WD-40. No ale teraz na pewno ten kart w środku nie zardzewieje. Wracając do tematu Phoenixa. Phoenix gra z automatów, która zresztą była takim sporym sukcesem i w ogóle grą taką dosyć ciekawą. Zaraz pokażę czemu. Zobaczmy, jak wygląda na Atari. Pyk. Gramy. O, powiem, coś się stało. Trafili mnie? Powiem wam, no i tak, jest dynamika, jest to płynne. Jakoś to wygląda. Tak, no, całkiem, całkiem jak na razie. Ożeż. O. Dobra. Aha, bo w dół jak dam, to mam... O, proszę Państwa, to wygląda prawie dokładnie jak na automatach. No ja tą tarczę to ja chyba robię sobie sam, jak pociągnę w dół joystick. O.
O, nie wiem, czy to będzie widać, te ptaki, czy co to jest, to trzeba zabić tak całkiem, bo jak tylko trafimy w skrzydło, to skrzydło się regeneruje. To znaczy ono się regeneruje, jak odstrzelimy obydwa skrzydła. Trzeba w środek, nie? I powiem wam, że to wygląda naprawdę dosyć... To w ogóle fajnie się gra, jest płynność. Wygląda całkiem nieźle. To jest takie... jak na automatach prawie. Także ta gra to był jeden z takich, jeśli chodzi o te shootery, tą taką, takie strzelanki, no, gdzie nie ma scrollowania, gdzie jest to stałe tło, czyli te wszystkie takie początkowe strzelanki z początku gier komputerowego, ono wygląda całkiem przyzwoicie. No, ja jestem pozytywnie zaskoczony. I fajnie się gra, jest ten flow taki, ten gameplay jest taki jak na automatach. Grafika jest delikatnie gorsza, bo tak jak mówię, ta rozdzielczość jest niższa, ale jest kolor. Zresztą potem sobie zobaczymy może, jak ta gra na automatach wygląda. W sensie jakieś screenshoty z tego ściągnę z internetu dla porównania. Jest fun. Jest fun. Jest challenge. O, ostatni został. Jest, pięknie. I proszę Państwa, czemu ta gra jest taka innowacyjna? Mamy chyba pierwszy raz w grach bossa na koniec levelu. To trzeba było rozwalić i potem ten pasek taki na środku. Uwaliliśmy bossa. Dobra. Kolejna gra, która naprawdę moim zdaniem daje radę. No to ta gra wygląda całkiem przyzwoicie. Jak na ogromnie ograniczone możliwości tego sprzętu. Flow jest taki fajny, jest ta dynamika w tej grze. Jest ten boss po raz pierwszy w jakiejkolwiek grze komputerowej. Chyba. I z tego co pamiętam, ta gra była tylko na automatach i na Atari 2600, więc jak ktoś chciał pograć w tą grę w domu, nie na automatach, to tylko 2600 dawał mu taką możliwość. Nie Atari 8-bitowe, nie Commodore, tylko Atari 2600. I ta wersja na to Atari 2600 jest naprawdę całkiem dobra i można spokojnie dodać ją. Phoenixa można dodać do tych gier, które dają radę. I tak robimy. Kangaroo to jest kolejna gra, którą próbowaliśmy w ostatnim odcinku ograć, ale nam się nie udało tego karta tam wsadzić, ale teraz nam się uda. O, albo się nie uda.
O, dobra. O, tak to nawet przyzwoicie wygląda. 83 rok to już jest ten okres, kiedy już wszedł C64 na rynek, więc... No, ale tak. Jakoś to wygląda, nie? O, mogę tak zrobić, proszę bardzo. Bić się mogę. Tu coś zielonego mi tu idzie. Co to jest? O, widzicie, jak te sprite'y migają? Bo mamy w jednej linii więcej niż... A tu mogę skakać? Mogę, proszę. Och! A czy ja mu mogę przyłożyć, bo bym chciał? Nie mogę. Mogę, proszę bardzo. Chodź tu. A! No, proszę. O, dobra, przegrałem. Okej. No, takie trochę mam mieszane uczucia. To znaczy, dużo jest takich elementów gameplayowych, różnych mechanik. Jest skakanie, zbieranie tych tam, powiedzmy, owoców. Możemy sobie zadzwonić. Nie wiem, co daje to dzwonienie. Jacyś przeciwnicy tu chodzą. Ta grafika jak na Atari 2600 to jest taka, no, powiedzmy, mocno dosyć zaawansowana. No ale nie wiem, no nie mam fanu z tej gry. Czyli to jest takie coś pośredniego. Ktoś się starał i może jakbym tą grę zobaczył w końcu lat 70., to by mi się podobała i bym pewnie spędził więcej czasu, ale w dzisiejszych czasach nie, to idzie na tą kupkę tych gier, które jednak rozczarowują. Dalej, dalej. O, ho, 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 ho. Panie i panowie, Pitfall. To jest ten taki jeden z większych hitów w tamtych czasach z stajni Activision. I ta gra też jest przełomowa, jeśli chodzi o rozwój gier komputerowych, ponieważ jest to chyba pierwsza gra, gdzie jest system autosave'ów. W dodatku ten system jest taki dosyć... A, może pokażmy. I zobaczymy, czy on w ogóle jest na Atari 2600, bo ja tak chwalę, że tutaj taka super gra i w ogóle ma system autosave, bo się może okazać, a po pierwsze to on się może okazać, że ona nie działa. O, to jest niestety spore rozczarowanie. Ta gra nam nie działa. Wiecie co? Ja to spróbuję jakoś tam przeczyścić może. Momencik. Krótka przerwa. Zobaczmy, czy ten proces czyszczenia coś dał. Nie no, gra po prostu nie działa. Bardzo szkoda, gdyż bardzo jestem ciekaw, Jak ta gra wygląda na Atari 2600, bo z tego co wiem, to tam naprawdę było tych trików takich programistycznych, no wyciśnięto z tego Atari 2600 maksimum. Właśnie głównie dlatego, że programiści Activision to byli programiści Atari wcześniej, więc oni tak no mieli pojęcie o tym sprzęcie dosyć duże, mieli dużą wiedzę techniczną, więc mogli naprawdę... Nie, dobra, no niestety, tu jest tu jest zawód. Zobaczmy, może mam drugą taką, bo ja tak nie przeglądałem tych kartów i trochę mam podwójnych niektórych może akurat. Co tu mamy? Planet Patrol. Proszę bardzo. Spectra Vision. For the Atari Video Game System. Ok. Tak. Planet Patrol. O. Całkiem to jakoś tak, no nawet powiedzmy prawie wygląda. No drewno. Powiem wam. W ogóle jakoś przelatują, ta detekcja kolizji też jest jakaś taka... Coś tam leci na dole, nie wiem. Aha, to cień jest. Oho, ho. Po raz pierwszy w grach cień. Co to jest? Aha, ja miałem to omijać chyba, tak? Czy o co chodziło? To widać, jak to przeskakuje, nie? To nie wiem, czy pamiętacie, jak ja mówiłem o tym Racing the Beam, że tutaj trzeba to... Chociaż sprite akurat chyba nie. Ale ta grafika tła, co to jest? Boss kolejny jakiś czy coś. No, no dobra, jakiś scroll jest. Nie wiem, czy ja to mam rozwalić? Może nie mam, ale rozwalmy. Dobra, bo to tak się robi. Ja tak chciałem przejść jeszcze ten etap taki z tymi takimi chmurkami, czy co to tam było, trudno powiedzieć. No, po tym rozwaleniu tych elektrowni był taki etap. Aha, tego walnijmy. O, ten etap ostatni raz próbuję. Jak nie przejdę teraz, to panowie kończymy, bo to... O, coś się w ogóle jeszcze zepsuło.
No, dobra. Nie wiem, co się stało. Nie, nie, dobra, nie. To leci na kupkę tych gier, które... No jest scrollowanie, to jest powiedzmy, że fajne, ale no scrollowanie pierwszy raz chyba w Defenderze było, nie? I ono było w dodatku w obie strony i jeszcze nie dość tego, to było takie zapętlone, że można było lecieć w jedną stronę cały czas. Tutaj jest to scrollowanie też taką w jedną stronę, ale to nie jest w żaden sposób raczej innowacyjne. Te levele się zmieniają, no ale drewno to jest, no bo ten gameplay to wszystko to tak, nie. Następne. To dzisiaj szybko przelecimy przez te wszystkie gry, tak coś.